No i ta wizyta u fizjoterapeutki, czemu ona jest taka ważna i czemu jest taka fajna wcześniej? Ponieważ ona nam zdiagnozuje, co Wy w dnie miednicy macie. Jeśli są takie z Was tutaj, chociażby na naszym webinarze, które nigdy nie były u fizjoterapeuty uroginekologicznego i nie wiedzą w ogóle, jak te mięśnie pracują, czy w ogóle aktywują odpowiednie partie ciała, bo często to się zdarza, że Wy myślicie, że aktywujecie dno miednicy, a potem na kozetce okazuje się, że zupełnie nie te mięśnie pracują, które powinny. Więc takiej sytuacji byśmy nie chciały. To są bardzo ważne mięśnie, które teraz w porodzie odgrywają największą rolę. I kiedy o nie zadbać bardziej niż teraz, prawda? Więc to jest bardzo ważne. Tak nauczymy się na takiej wizycie, jak napiąć, ale też jak rozluźnić, co jest nawet ważniejsze w kontekście porodu naturalnego, bo większość z Was ma w planie porodu ochronę krocza i oczywiście nie chcemy żadnych urazów, nie chcemy żadnych pęknięć, nie chcemy nacięć krocza. Chciałybyśmy, żeby poród zakończył się właśnie naturalnie, a nie w połowie byłby na przykład przerwany i jednak przeniesiony na stół operacyjny na cesarskie cięcie, tak, żebyśmy były przeniesione. Więc to też jakby ta nauka relaksacji ma tutaj odgrywa bardzo ważny czynnik. Likwidujemy sobie oczywiście istniejące dolegliwości bólowe, czyli na bieżąco sobie działamy. Jeśli przychodzicie z bólem spojenia, czy właśnie pachwin, czy odcinka lędźwiowego, to staramy się jak najbardziej zminimalizować te dolegliwości, żebyście mogły działać, ćwiczyć, ale też z praktyki Wam powiem, że po prostu jeśli zaczynacie ćwiczyć wcześniej i robicie to w taki umiarkowany, mądry sposób, to te dolegliwości pojawiają się później albo nie pojawiają się czasem wcale. Nauka prawidłowych nawyków dnia codziennego i tutaj bardzo ważne jest to, jak siusiamy, to jak się wypróżniamy, to jak kaszlecie, jak kichacie, jak smarczecie nos. Tak? To są takie prozaiczne rzeczy, które też bardzo mocno odbijają się na dnie miednicy, zwłaszcza wtedy, kiedy robimy to źle. Bo kiedy robimy to dobrze, to nie zauważamy tego jakby tych czynności, bo one po prostu nie szkodzą, ale kiedy zaczynamy robić to źle, kiedy przychodzi jakieś na przykład przeziębienie, my jesteśmy zmęczone, jesteśmy, w ogóle nasze ciało jest przemęczone, tak? Do tego, nie wiem, mamy turbo kaszel, turbo katar i jeszcze do tego właśnie na przykład problem nietrzymania moczu sprzed ciąży, no to tutaj zaczyna się już dziać, nie? I warto wiedzieć właśnie, jak z tym pracować, jak z tym działać i jak zapobiegać po prostu niemiłym konsekwencjom. Nauka pracy mięśni brzucha we wczesnym etapie połogu, oczywiście to ważne też, jak w ogóle brzuch ma pracować w ciąży. Tutaj też sobie opowiadamy, tak, które mięśnie mogą pracować, które nie, które powinnyście czuć, że się angażują, a które zupełnie sobie jakby w ciąży odpuszczamy. Masaż krocza i tkanek okolicznych.
Masaż krocza możemy sobie też podzielić na takie, można powiedzieć, dwie części, dwa rodzaje. Jeden z nich to jest taki masaż krocza bardzo zewnętrzny, czyli taki, w którym masujemy środek ścięgnisty, czyli to ten obszar między pochwą a odbytem, tak? I tutaj sobie masujemy i wejście do pochwy. Dla mnie osobiście to jeszcze nie jest taki pełny masaż krocza, to jest takie preludium, to jest taki wstęp do masażu krocza, ale bardzo potrzebny i tego też się uczymy, tego sobie pokazujemy sobie w trakcie badania, gdzie wy te napięcia macie, w którym miejscu gdzieś tam bardziej musicie się skupić na tym masażu i to zapobiega i daje nam elastyczność tego środka ścięgnistego. Pracujecie nad tym, by właśnie ta ochrona krocza była możliwa, bo brzuszki smarujecie wszystkie jak jeden mąż. Zanim jeszcze one się w ogóle pojawią, to już jakieś olejki i balsamy są kupione i zapobiegamy bardzo rozstępom, bo ich się boimy i o nich myślimy, ale nie myślimy o tym właśnie, co jest nawet ważniejsze, nie? Bo oczywiście rozstępy, taka wizualny aspekt też jest istotny, żebyśmy czuły się dobrze w ciąży i po niej, ale to tutaj te mięśnie będą najważniejsze i ten obszar, którym rodzimy tak naprawdę, tak, jest istotniejszy niż tutaj ten brzuszek, a o nim zapominamy niestety. Więc tego też się uczymy i uczymy się masażu krocza właściwego. Czasem nawet na wizycie przychodzicie w parze z partnerem, tak, i masujemy sobie we dwójkę, ucząc się tego tak palec po palcu. Dzięki temu panowie, jeśli w tym uczestniczą z wami, mają pewność, że robią to dobrze, bo czasem jest tak, że po prostu taka, wiecie, nauka gdzieś tam, czy nawet na miednicy, tak, czy są różne obrazki często na szkole rodzenia, jakie te techniki powinniśmy wykonywać na tym kroczu, ale to im jeszcze nie daje pewności. Oni tam na szkole rodzenia wszyscy kiwają, że wiedzą, o co chodzi, a później się okazuje, że kilka tygodni później lądują w gabinecie i mówią, w ogóle nie wiedzą gdzie, jak i z jaką siłą. Bo to faktycznie tak troszkę jest, że nie do końca wiemy, z jaką siłą, nikt nas tego nie nauczył właśnie na naszej partnerce, więc to jest też fajny aspekt tej wizyty, że możecie być tacy pewni potem, czy dobrze to robicie. Ćwiczenia oddechowe, czyli turbo ważna rzecz, o nich zaraz też jeszcze troszkę więcej sobie porozmawiamy, o przeponie, o płucach, tak, jakimi torami warto oddychać. I techniki pracy z blizną, oczywiście jeśli jesteśmy po porodzie szczególnie, no to faktycznie ta wizyta nam to da, że wiemy, jak z tą blizną pracować, ale też w kontekście porodu, jeśli mamy stare blizny na kroczu, czyli jest to poród drugi, trzeci i kolejny, tak, to jeśli były nacięcia i pęknięcia krocza wcześniej, to też warto opracować tą bliznę. Oczywiście cudownie byłoby, gdyby ona była już opracowana świeżo po porodzie poprzednim, ale często się tak nie dzieje, więc wtedy zajmujemy się nią później i to też oczywiście ma sens.
A robimy to po to, żeby krocze nie pękło zaraz tuż przy starej bliźnie, bo najczęściej tam, gdzie jest blizna, to tam jest dosyć sztywno i na samej bliźnie tkanki są mocne, one tam nie pękną, ale mogą pęknąć obok. Trochę tak jak z szwem bluzki, nie? Mam tu szew, mam szew. Nie wiem, czy widać, nie? Ale najczęściej jak mamy szew, to bluzka pęka obok, nie? Gdzieś tam tak pod sobie ona pęknie.